Siemano ludziska! Witam was w nowej serii Mówisz co gram. Dzisiaj nagrywamy odcinek numer pierwszy. I dostałem komentarz od czatu G P T. Zagraj mecz Barcelona kontra Real. Graj Barceloną na poziomie klasy światowa. Tak więc zagramy. Taki mecz sobie zagramy. Więc tutaj Hiszpania mamy. Tutaj Barcelona. No i Real oczywiście. Tutaj Real Madryt. Więc taki mecz sobie zagramy. Więc tutaj ustawienia gry mamy. Długość połowy. Dobra, do czterech minut i damy klasa światowa. Klasa światowa. I więc zaczynamy to spotkanie. Barcelona Real Madryt. Więc gramy. Więc tutaj cyk. Dobra, więc zacznijmy. Słuchajcie. Dobra, zatrzymajmy na chwilę. Musimy ukryć. Więc zaczynamy spotkanie Barcelona El Clasico.
Z Barcelony, z tego stadionu
Real Madryt. Zaczynamy.
jest jak piłkarska Mekka.
No i to dajmy sobie ofensywny. Jedziemy!
Na stanowisku komentatorskim
Real kontra Barcelona. Ło, już atakujemy.
La Liga Santander
Wow.
mierzy się z madryckim Realem. Zobaczymy, Darku, co dziś zaprezentują
O, teraz to był Brexit.
w zanadrzu jakieś niespodzianki, czy też skupią się na swych najważniejszych atutach. Kibice oczekują dobrego widowiska. Moim zdaniem się nie zawiedzie.
Ale teraz idzie akcja. Idzie teraz akcja F C Barcelony. Uwaga! De Jong. Pjanic. Uwaga, strzału! Wybijają. Ale będziemy mieli jeszcze gramy. Jeszcze tu gramy. Uwaga.
Marco Reus. Piłka u Pjanicia.
Teraz jeszcze... Aj, dupa.
Wejście i przejęcie na własnej połowie. Jestem niezmiernie ciekaw przebiegu dzisiejszego meczu.
Spalony, proszę pana. Był spalony, więc gramy.
W przeciwnych drużynach spotykają się takie talenty. Jednego można być pewnym, będziemy się nudzić.
O! Aj, kurde.
Królewscy przejmują piłkę. Odzyskali piłkę.
Piłka po naszej stronie. Więc zaczynamy, więc mecz na razie jest jednostronny.
Marco Reus.
Więc mamy mecz jednostronny. Jeszcze tu gramy Dembele. Może być różnie. Uwaga, De Jong.
Marco Reus.
Marco Reus. No i strata! Już mamy stres. Już stres.
Real utrzymał się przy piłce. Sędzia słusznie puszcza grę. Karim Benzema. Real traci teraz piłkę.
Ładnie, teraz Dembele.
Pójdą skrzydłem.
De-, cyk Dembele. O, ale teraz będzie wrzutka! Strzał! I nie trafia!
Wybija piłkę i
Ale będziemy mieli rzut rożny. Uwaga!
dośrodkowuje z rogu.
Griezmann!
Ależ znakomicie teraz wnioskował to dośrodkowanie.
Aj, jeszcze gramy. Z Realem jest idealnie. No i teraz chciałem uderzyć. Proszę państwa.
Casemiro.
No i teraz to była akcja.
Toni Kroos.
O, ładnie teraz Dest.
Teraz Griezmann z piłką. De Jong.
No i tak był spalony niestety. Spalony to był.
F C Barcelona to jeden z nielicznych hiszpańskich klubów, które nie są spółkami, ale własnością członków klubu.
Ja się kręcę.
Inne podobne
Ale strata piłki. No kurde, straciliśmy taką piłkę, że nie wiem co.
Osasuna. Dodajmy, że Socios są culés, czyli
Dobra, gramy. Uwaga, teraz.
trybuny były
Pyk. No i to powinien być faul.
siedzący kibiców.
Halo, sędzia Kalosz. To byłby faul.
Casemiro. Luka Modric.
O kurde. Ale my się bronimy.
Real coraz bliżej pola karnego przeciwnika. Wciąż mamy remis, choć mocno naciskają rywali.
O nie!
Skuteczna obrona bramkarza. Piłka nadal w grze.
Jest! Dobrze! Braunsteigen! Myśmy stracili bramkę w tym meczu. Mogliśmy stracić bramkę. Dobrze, dobrze.
Zwycięstwo po dośrodkowaniu
No i teraz. Dobrze.
Asensio. Czy będzie prowadzenie? Ależ przechwyt.
Nie ma. No co to było?
Dembele.
Dobra, gramy tam. Aj, za mocno wypuściłeś sobie, chłopino.
Piłkę.
Za mocno sobie wypuściłeś.
Marco Asensio.
Ale my idziemy ci jak burza. No i brawo Piqué.
No i mamy dobry
Ja ci kręcę. No i strata. Koniec spotkania, pierwszej połowy spotkania. No, mecz na razie idealnie. Statystyki zobaczmy. Tutaj sto celnych strzałów, dziewięćdziesiąt jeden procent podań. Oddaliśmy jeden strzał. Dobra, nie robimy zmian, zrob-, zrobimy dalej. Dobra, dobra, gramy. Nie ma czasu. Dobra, idziemy.
Się od wznowienia królewski.
Teraz trzeba to wygrać. O! Podał mi prosto pod nogi.
I odebrał piłkę.
Już mamy kontrę. Ja cię... Aj.
Mogą już teraz skontrować. Asensio.
O shit. O shit. O shit. O shit. Dobrze. Jest, obroniliśmy. Kurde. Co tu się dzieje? Ja nie chcę dogrywek grać. Ja chcę wygrać, a nie dogrywki grać. Łap to. Brawo, Ter Stegen.
Gdyby nie on, piłka wylądowała.
Nie! Co ja zrobiłem? Dobra. Jest, pod kontrolą.
Postawa tej drużyny w dzisiejszym spotkaniu to zaskoczenie in minus.
Ja cię kręcę, teraz idziemy z kontratakiem.
I wciąż mamy remis.
Nie, no teraz będzie gol.
Uspokoili grę, cierpliwie teraz szykują następny atak.
Dobra, jeszcze gramy.
De Jong.
Ajajaj, ten Real odebrał nam piłkę niepotrzebnie.
W pierwszej połowie nie zagrał chyba tak, jakby tego chciał, prawda? Na razie kiepsko to wygląda, drużyna remisuje. W pierwszej połowie bez bramki, ale i lekarstwo.
Brawo! Nie no, Piqué forma dzisiaj idzie.
Aktywniej szukać dobrej pozycji.
Cyk. Teraz.
Próbuje coś wykreować.
Może nam się już uda. Uwaga! Dembele! Broni Courtois! Ależ była bliska bramka. No i będziemy mieli rzut rożny.
W ostatnich minutach.
Uwaga! Reus uderza. Jeszcze jeden rzut rożny. Dobra, może się uda. Uderzenie! Nie trafiam.
Dobrze Próbował łapać piłki. Mogą teraz skarcić rywali.
O, w dupę. O nie, teraz Vasquez. W dupę. Teraz Vasquez.
Idzie z piłką do przodu. Karim Benzema. Rośnie presja na rywala. Remis chyba się długo nie utrzyma.
Dobrze.
Atak nie powiódł się.
Teraz gramy.
Nie, no teraz idzie znowu kontratak. Antoine Griezmann. Strzał! Niecelny strzał, panie kolego, trochę.
Nadal remisują.
Niecelny strzał. To był niecelny strzał, panie kolego.
Lucas Vazquez.
O, ale teraz powaliliśmy go na matę.
Próbują, zobaczymy, co z tym zrobią.
Brawo! No nie, gdzieś ty podał? Coś ty zrobił?
Sędzia nie przerywa gry, stosując przywilej korzyści. Królewscy wciąż przy piłce.
Brawo! Jaka Barcelona dzisiaj idzie.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmian.
Nie! No i dupa, jeden do zera. No i raz strzelił, no kurde, to była taka akcja. Dobra ludzie, to nie jest źle. Dobra, jeszcze możemy to wygrać, jeszcze mamy dużo czasu. Na kontry mamy jeszcze dużo. Może będzie remis, może to będzie dogrywka, może jeszcze wygramy.
Końcówka meczu, ale Barcelona ma teraz okazję na wyrównanie.
No i brawo! No jakim cudem żeś tak stracił.
Chłopak pokazał się dzisiaj z jak najlepszej strony. Po tak udanym występie
Dobra, jeden do zera. Jeszcze mamy szansę na wygraną. Możemy jeszcze to wygrać.
Królewscy wyprowadzają atak.
O, kurde.
Modric, Casemiro,
Łap! Jest! Dobrze. A teraz wybiegaj do podania.
mija osiemdziesiąta.
No kurde! Jak ja podaję szybko, to chcę podać szybciej.
Lucas Vazquez.
No co ty odwalasz? Coś ty zrobił! dwa do zera. Szkoda! Przegramy ten mecz, słuchajcie. Przegramy z tym Realem. No ja dobrze gram, tylko chciałem zrobić kontrataki.
Zobaczymy, czy
Może się jeszcze uda wygrać. Może jeszcze strzelimy honorową.
no i kolejne jego dobre podanie.
Dobra, może jeszcze się uda. Koniec meczu! Przegrywamy pierwszy mecz w pierwszym odcinku Mówisz co gram. Przegrywamy dwa do zera. Szkoda, mogliśmy wygrać. Zobaczmy statystyki na koniec, swoje statystyki. Trzy strzały, dwa razy celną daliśmy. Dobra. Szkoda. Tak więc szkoda, przegraliśmy. Ale jutro też będziemy grać. Dobra. Dobra, tak więc dziękuję wam za ten dzisiejszy odcinek. Wpisz, piszcie mi w komentarzu, jaki następny mecz mam zagrać. Do usłyszenia. Na razie.